Cześć, witajcie, z tej strony Tomi Chichacho z kanału Crypto Wars. Jest godzina 23:40, 11 czerwca. Aktualizacja sytuacji na ONE, czyli Harmony. Przypomnę tylko, że wszystko, co zobaczycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie prywatne. Nie jest to porada inwestycyjna. Pokazuję tylko tutaj to, co ja widzę na wykresie. Ostatnio jak nagrywałem wam film, to była sytuacja tutaj w tej chorągiewce. Tutaj było takie fejkowe, fałszywe wybicie. Widać to przede wszystkim po braku obrotów, tak? Obroty cały czas takie same, tutaj coraz mniejsze. Sytuacja analogiczna, tylko w drugą stronę, tak jak tutaj wam pokazywałem na tej chorągiewce, tak? Cena szła do góry, zrobiła się chorągiewka, fałszywe wybicie w dół i do góry. Tak samo stało się tu, tylko w drugą stronę. Cena schodziła, jak widzimy, z góry. Chorągiewka, fałszywe wybicie i spadek w dół, tak? Wybiło tutaj ten kanał, przebiło 50,05 Fibonacciego, zeszliśmy w tej chwili do 0,38. Tutaj wcześniej na tej konsolidacji, w tym mniej więcej miejscu, te ściany, o których tu mówiłem, 315, 310 pękły, czyli zniknęły, zostały zabrane, nawet nie wykupione, bo by było to widać po obrotach, że zostały wykupione, bo były duże pozycje. W tym momencie, jak tu przeszło przez 0,5, to tutaj ta największa ściana na 300, na 300 satoshi, ta ściana była na 60 bitcoinów, ona też znikła, została usunięta po prostu. Cena dalej spada w dół. Myślę, że tak, że tutaj na 0,38 coś się będzie działo, coś się będzie działo i będzie jakiś przystanek. Nie sądzę, żeby to było dobre miejsce jeszcze na wchodzenie. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że tutaj do 0,23, do 0,23 pewnie cena zejdzie. Tak myślę, także gdzieś to by było Może troszeczkę spaść w dół, także gdzieś tutaj ta strefa, a najlepiej jakby zeszło w połowie między 0,23 a 0, czyli mniej więcej powiedzmy tutaj. To już jest taka strefa wykupywania słabych rąk, czyli generalnie tutaj po przebiciu 0,23 ludzie już tracą nadzieję, że nie, już będzie spadało, zaczynają już się masowo wysprzedawać. Tylko pamiętajcie tak, jeżeli tutaj, ja to przesunę w takim razie tę linię o tu, jeżeli tu cena zacznie się odbijać, wychodzić do góry, jeżeli będą obroty, to tak, to ok, to może cena dalej pójść do góry. Jeżeli tutaj zacznie to iść bez zwiększenia obrotów na takich mizernych, jak są do tej pory, no to nie, niekoniecznie. Można próbować tutaj jakiś strzał taki sobie zrobić, oczywiście można próbować, jakieś tam 2, 5, 7% oczywiście, ale no nie wiadomo, nie wiadomo. Na razie średnie ruchome spychają cenę bardzo mocno. Tutaj jakaś próba mała była wybicia do góry, ale nic z tego nie wyszło. Przede wszystkim ONE jest bardzo podatny na cenę bitcoina, tak? Także generalnie z tym był problem. Jak popatrzymy na wykres bitcoina i wykres ONE, to ładnie widać, że w weekend, tak jak bitcoin zaczął spadać, tak samo ONE zaczął lecieć w dół. No i zobaczymy, zobaczymy. Projekt jest bardzo świeży, bardzo młodziutki, generalnie dopiero co jest na rynku, także nie wiadomo, czy aż tylu chętnych będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Ja tutaj nie będę wystawiał żadnych zakupów. Dopiero jutro tutaj może tu pomyślę, ewentualnie tutaj, tak? Także no przepraszam Was, generalnie jest bardzo już późno, ja jestem nieco zmęczony cały dzień. Cały dzień zapracowany byłem, nie miałem wcześniej czasu. Myślę, że <clears throat> do jutra się sytuacja powinna wyklarować, bo w takim tempie jak będzie spadać, to powiedzmy do rana, 8 godzina, czyli gdzieś ten rejon 280, o ile będzie spadać, bo równie dobrze tutaj może się odbić, tak? I tutaj zrobić konsolidację taką jak tu i wyjść, bądź się od razu odbić do góry, tak? No nie wiadomo, ciężko powiedzieć. W tej chwili żadnych ścian nie ma, żadnego wsparcia Na zleceniach zakupu nie ma większych, także cena może spokojnie toczyć się na razie w dół. No i zobaczymy, co to będzie, tak? Taką porządniejszą analizę już może jutro zrobię. Mówię, no dzisiaj już jest późno, także przepraszam Was jeszcze raz. No myślę, że jutro się usłyszymy. Trzymajcie się, cześć, hej.